Dzień dobry, drodzy ogrodnicy. Znajdujemy się w chwili obecnej przed naszymi hotelami dla owadów. Można zobaczyć, ile pszczółek murarki ogrodowej tutaj lata. Wreszcie jest ciepełko, dlatego popatrzcie, całe roje, można powiedzieć, chociaż murarka ogrodowa nie tworzy rojów, ale no takie wielkie zagęszczenie. Popatrzcie. Dlatego warto instalować hotele dla owadów w swoich ogrodach. To niesamowicie wspomaga zapylanie roślin, które kwitną. Popatrzcie, co się tu dzieje, jaki szał. Szał kopulacji wręcz. Samce, samczyki próbują dorwać samiczki. Zwykle u murarki ogrodowej, jak już wielokrotnie wspominaliśmy, pierwsze wylatują samce, a później z kokonów złożonych w głębi rurek wylatują samiczki. I jak tylko wystawią łebki z rurek, samce masowo, masowo na nie. Popatrzcie, jakie się tu dzieje, jakie kombo. 3, 4 pszczółki na sobie. Każda próbuje dotrzeć do samicy. To jest przyroda, to jest natura. Niesamowite. I słuchajcie tego dźwięku.